Uwielbiam zapach lilii. Jak to się pięknie przy nich medytuje, proszę Państwa, wieczorkiem one pachnią najpiękniej. Witam Państwa serdecznie z mojego letniego ogródeczka. No jest pięknie, jest pięknie. Te okoliczności przyrody przepiękne. A ludzie? Muszę chyba zmienić te okulary na różowe, bo przez te widzę teraz samych smutasów. Mamy lato, słońce, urlopy, a na twarzach moich rodaków zima. No, szczególnie na tych zasłoniętych maseczkami. Słuchajcie, na ulicy to chyba <laughs> ja jeden, jedyny jestem uśmiechniętym facetem, a wokół mnie mm, mm, te spojrzenia spode łba. A młodzież? A młodzież z kolei z głową między kolanami. A między kolanami komórka. Słuchajcie, za moich czasów o tej porze chodziliśmy z gitarami, śpiewaliśmy do rana, znaczy, przepraszam, darliśmy ryja do rana, tak się wtedy mówiło. Radość wylewała się z każdej musztardówki wina marki wino. Tak wyglądało lato w tej obrzydliwej komunie, a teraz co? Ludzie, kiedy wy zaczniecie cieszyć się życiem, jak nie teraz? Jakiś bardzo wyedukowany socjolog tłumaczył, że mamy teraz kaca powyborczego i powirusowego. Zaraz, zaraz, a czy aby nie przedwirusowego? Bo przecież już nas straszą, co to się nie będzie działo jesienią. A za moich czasów był tylko jeden, jedyny kac. Alkoholowy. I umieliśmy sobie z nim radzić bez tych wszystkich dwa K C, ripostonów, alkaprimów, ibupromów i tych innych cudów, prawda? Mieliśmy za to żółtko wbite do setki spirytusu, a w drugiej ręce sok z ogórków i kac mijał.
Proszę Państwa, nie lekceważcie ogórków, bo świetnie oczyszczają organizm z toksyn. I nawet wtedy, gdy nie używamy alkoholu, możemy toksyny wyautować z ciała, robiąc sobie taką fajną letnią miksturę. Słuchajcie, to jest bardzo proste. Dwa litry wody do dzbanka, dwa świeże ogórki, oczywiście obrane ze skórki, bo przecież opryski, no chyba że ktoś ma swoją działeczkę i te swoje ogóreczki nie pryska, to wtedy ze skórką. Do tego pięć centymetrów imbiru, cytrynka, to wszystko, proszę pana, pokroić, pokroić w takie plastereczki. Dodajemy słuszną garść mięty i odstawiamy na kilka godzin. No, można nawet na całą noc. Proste, tanie, smaczne, świetnie usuwa nadmiar wody. A jak wam żołądek podziękuje. Słuchajcie, nie zrobić tego w sezonie ogórkowym? Wstyd. Po prostu wstyd. No chyba że wolicie pana doktora i tabletki na oczyszczanie. No, można tak, można i tak. Lato to wspaniały sezon na wykorzystanie tego, co nam oferuje. A największym dobrodziejstwem lata jest słońce. Możemy go wykorzystać właśnie w celach terapeutycznych, nie estetycznych. Nie, ja wiem, że dziewczyny lubią brąz, ale nie chodzi mi o opalanie, które w gruncie rzeczy jest szkodliwe, ale o witaminę D trzy. Wiemy już, że poziom tej witaminy u Polaków jest zbyt niski, a to ma ogromny wpływ na stan naszego zdrowia. Nie ma już chyba ani jednego rozsądnego lekarza, który nie doceniłby roli tej witaminy. Ale ci najbardziej rozsądni nie ładują nam D trzy w kropelkach, w kapsułkach albo jeszcze gorzej w pigułkach. Przecież już wiadomo, że większość reklamowanych suplementów, nawet tych piekielnie drogich, z najwyższej półki, zawiera tej witaminy tyle, co kot napłakał, albo nie ma jej w ogóle tam. Więc ci mądrzy, powtórzę jeszcze raz, i uczciwi lekarze namawiają do naturalnej witaminy D trzy, a słoneczko dostarczy jej w najlepszej jakości, bo wyprodukuje ją nasza skóra.
Tylko trzeba ze słońca korzystać umiejętnie. No, nie wiem, mamy jakieś zablokowane przekonanie, że powinniśmy opalać się rankiem lub pod wieczór. Przecież bzdura zupełna. Opalamy się w samo południe ze względu na kąt padania promieni słonecznych w naszym ukochanym i umiłowanym kraju. Tak mniej więcej w godzinach od jedenastej no do czternastej, maksymalnie do piętnastej. I wystawiamy swoje nagie ciało nie dłużej jak kwadrans na jedną stronę i kwadrans na drugą. Nie więcej. To wystarczy do wyprodukowania D trzy, ale róbmy to codziennie, jeśli to jest możliwe. Naprawdę, wydawałoby się, że wszyscy o tym już wiedzą. Ale sądząc po rodakach, którzy wyglądają, jakby pracowali we młynie, nie weszło. Uważają, że opalać się można tylko na plaży. Wtedy długo, od rana do wieczora skóra zejdzie. Na balkonie też można. Jak pytam takiego białasa, co z witaminą D trzy, mówi, a ja biorę w kapsułkach. Można tak, można i tak. Proszę Państwa, podczas wakacji możecie czasami napotkać takie egzotyczne zwierzę jak um, krowa. Krowa daje mleko, prawdziwe mleko, które nie ma niczego wspólnego z tym z supermarketu. Spróbujcie, proszę, prawdziwego mleka od krowy, a najlepiej, gdyby to było kwaśne mleko, które gospodyni wyniesie z takiej chłodnej piwnicy. Bajka! A bajka to raz, ale to doskonały, naturalny probiotyk. Zawiera mnóstwo dobrych bakterii, w dodatku jest smaczne. A jeszcze zdrowsze jest kozie. Słuchajcie, i nie bójcie się, pijcie surowe, nieprzegotowane. Nic wam się nie stanie. Takie mleko zawiera laktazę. To taki enzym, który rozkłada białko mleka. Podczas gotowania ten enzym ginie i wtedy rzeczywiście możecie mieć kłopoty żołądkowe, czyli po prostu sraczkę. No. I wtedy pan doktor powie, że macie nietolerancję laktozy. No macie. Macie, bo w takim mleku nie ma już tego enzymu. No proste jak barszcz.
Właśnie mleko kupowane w supermarkecie nie ma tego enzymu, bo jest pasteryzowane, czyli podgrzewane powyżej czterdziestu stopni. No i po balu, panno Lalu, no. Kupujecie coś, co nie jest mlekiem. Od lat mówi już o tym doktor Jaśkowski. A propos wyrazy głębokiego szacunku, panie doktorze. I wydawałoby się więc, że wszyscy już o tym wiedzą. Nie wiedzą, panie doktorze. Nie wiedzą. Mamy wlewają w swoje dzieci mleko z kartonu na zasadzie pij mleko, będziesz wielki, zamiast mówić pij, będziesz chorował. No. No i dzieciak choruje, no. Kupcie mu prawdziwe, kwaśne mleko od gospodyni ze wsi i przestanie chorować, no. Ale nie, bo jak to tak od razu z, z cycka, takie to obrzydliwe, brudne, fuj. Lepiej takie z kartonika, czyściusieńkie, wyjałowione, a jeszcze dosłodzone sztucznym syropkiem z czekoladką. <laughs> No cóż, można tak, można i tak. A tak w ogóle latem można z łatwością przejść na odżywianie naturalne. Co to jest odżywianie naturalne? Że do paszczy bierzemy tylko to, co rośnie na polu, w sadzie, w warzywniaku, biega w kurniku, pływa w rzece. Odżywianiem naturalnym nie jest to, co przynosimy z supermarketu w kubeczkach, folijkach, puszkach i wkładamy do mikrofali. Owszem, to jest pyszne i ładne. Zawiera przecież glutaminian sodu, barwniki, wzmacniacze smaku i zamienniki cukru. To jest, to jest gorsze od cukru. A potem są problemy jelitowe, głowa boli, z nosa się sączy, prawda, a brzuch sam rośnie. Spróbujcie w okresie lata, gdy mamy na rynku sporo owoców i warzyw, przejść na odżywianie naturalne i zobaczycie, jak się poczujecie, no. To samo zresztą z mlekiem. Zrezygnujcie latem z mleka z supermarketu i mlekopodobnych produktów i porównajcie swoje samopoczucie, no. Doświadczcie tego. Zrobiono kiedyś badania, nie wiem, chyba w latach dziewięćdziesiątych, z których wynika, że koty, które piły pasteryzowane mleko, żyły o połowę krócej od tych, które mleka nie piły w ogóle.
Wiem, wiem, wiem. Nie jesteś kotem. Wiem. I ja nie namawiam, żebyś wierzyła mnie, Jaśkowskiemu, Ziębie, Czerniakowi. Ja namawiam, żebyś doświadczyła sama i doszła do wniosku, czy lepiej ci służy odżywianie naturalne, czy supermarketowe. No bo można tak, można i tak. Słuchajcie, no przepraszam, ja używam tej starej puenty, ale jestem pewien, że większość z was nie wie, o co chodzi, nie macie zielonego pojęcia. To są właśnie dodatnie plusy bycia starym. Słuchajcie, można opowiadać dowcip ze swojej młodości z taką brodą i dziś on chodzi za nówkę. A skąd to się wzięło? Z bazaru Różyckiego. Tam zaraz przy wejściu stał taki pan Jureczek, który krzyczał: maść na szczury, maść na szczury, maść na szczury, maść na szczury. Ktoś podszedł i zapytał go, jak się taką maść stosuje. Chwytasz pan tego szczura za ogon i smarujesz gada po grzbiecie i on po jakimś czasie zdycha śmiertelnie. Panie, mówi ten ktoś, jak ja szczura złapię, to ja go sam ukatrupię śmiertelnie. Na to pan Jureczek tak się zastanowił i mówi: można tak, można i tak. Kłaniam się państwu.